Hasłem dzisiejszej, dzisiejszej konferencji jest You are important. I ja pokażę wam, w jaki sposób to właśnie kreatywność powoduje, że już jesteście albo że staniecie się ważni. Za każdym razem, kiedy wydawałoby się, że już wszystko zostało wymyślone, pojawia się jakaś osoba, która wyłamuje się trochę z tych schematów i patrzy na problem z innej perspektywy. I wtedy okazuje się, że jest jeszcze tysiąc rozwiązań tego samego problemu. I to pokazuje, że każdy z was tak naprawdę może odnaleźć, wynaleźć właściwie coś, co może zmienić albo wasze życie, albo kto wie, no może zabrzmi wznośle, ale nawet świat, czemu nie? Jest taki człowiek, który nazywa się Sir Ken Robinson i on generalnie zajmuje się reformą edukacji. I właśnie na jednej z takich konferencji TEDa powiedział, że system edukacyjny był tworzony w czasach industrializmu, ponad sto lat temu. I wtedy można było z łatwością przewidzieć, co się stanie za dwadzieścia lat. Dlatego uczono w sposób taki, żeby uczniowie zapamiętywali jak najwięcej i potrafili wykuć pewne reguły. W dzisiejszych czasach, jak dobrze wiemy, nie wiemy tak naprawdę, co się stanie za dwa tygodnie. Dlatego pytanie, w jaki sposób edukować ludzi, kiedy tak naprawdę nie możemy przewidzieć, co się stanie za chwilę, za siedem dni czy za czternaście dni. No i tutaj właśnie Sir Ken Robinson stawia na kreatywność. A dlaczego? Bo kreatywność jest najważniejszym elementem improwizacji. A w dzisiejszych czasach, kiedy sytuacja i na rynku, i socjalna zmienia się, społeczna, zmienia się z prędkością światła, właśnie ta improwizacja jest dla nas najważniejsza. Może to po prostu brzmi trochę głupio, kiedy wychodzi osiemnastolatek i mówi, że taką teoretycznie bzdurą jak kreatywność mogłoby się wydawać, jesteśmy w stanie zmieniać świat. To tak bardzo sloganowo, bardzo tak po amerykańsku, ale zauważmy jedną rzecz. Czy to właśnie nie wyłamując się z tych reguł, nie zapisujemy się przypadkiem na kartach historii? Powiedzcie mi, czy znacie najbogatszego człowieka z dziewiętnastego wieku, który dorobił się absolutnej fortuny i był najbogatszy? Czy jest ktoś na sali, kto zna takiego człowieka? Nie widzę rąk. Za to myślę, że kiedy wspomnę o chociażby Thomasie Edisonie, już miny są zrozumiałe. Widzę, że kolega nie kojarzy, ale Taki gość wynalazł żarówkę. W każdym bądź razie to właśnie ludzie wyłamujący się z tych schematów i to właśnie ludzie, którzy działają w trochę inny sposób niż każdy inny człowiek, zdobywają sławę, sukces, ale przede wszystkim zostawiają coś po sobie. Gdzie się taka kreatywność przydaje? Nie, kreatywność nie przydaje się tylko na zawodach. Kreatywność przydaje się i w nauce, i w kontaktach towarzyskich, i nawet w zdobywaniu pracy. Taki już szybki e, przykład na koniec mojej e, części. To będzie e, sposób, w jaki często ko- wielkie korporacje przyjmują pracowników do, do siebie, do korporacji. Oczywiście poza częścią formalną, gdzie podaje się imię, nazwisko, wykształcenie. Teraz bez wyższe wykształcenie wcale nie oznacza żadnego wyróżnienia tak naprawdę. To często e, takie korporacje poddają właśnie pracowników testom elastyczności. W jaki sposób zachowują się w sytuacjach, kiedy nagle powstaje jakaś dziwna sytuacja i muszą ją rozwiązać. I rzucają jakieś hasło, na przykład spinacz. I mówią, ile jesteś w tym momencie w stanie wymyślić zastosowań spinacza. Człowiek mało kreatywny pomyśli, no, no jedno, no, żeby spinać papier, nie? A okazuje się, że człowiek bardziej kreatywny jest w stanie wymyślić ponad sto sześćdziesiąt takich zastosowań i to często taki głupi element, wydawałoby się, jest decydujący w, przyjm- w przyjęciu do pracy. Dobra, teraz oddam moje, głos mojemu koledze, który opowie bardziej o technicznej stronie tej olimpiady i samego D I.
Ja ci w symboliczny sposób przekazuję Biedronkę. I, I teraz jakby zacznę od początku, o co chodzi, o co chodzi w tym wszystkim, o czym chcemy dzisiaj opowiedzieć. Nasza przygoda z Olimpiadą Kreatywności Destination Imagination zaczęła się jakieś sześć lat temu. To było w czasie gimnazjum. Nasza nauczycielka biologii, jednocześnie wychowawczyni, wymyśliła dla nas takie zajęcia pozalekcyjne, które polegały właśnie na twórczym rozwiązywaniu problemów. Wtedy nie wiedzieliśmy specjalnie nic o tym, wiedzieliśmy tylko, że będziemy przez cały rok chodzić na te zajęcia i potem pojedziemy na jakieś tam zawody, które będą gdzieś tam, zrobimy coś tam fajnego. Myśleliśmy, że będzie to w czasie lekcji, więc w sumie chętnie się zgodziliśmy, że pojedziemy. I przez cały ten rok przygotowywaliśmy się, rozwiązywaliśmy różne tego typu, jak tu kolega opowiadał, na przykład z tym spinaczem zadania, które w krótkim czasie trzeba było w twórczy sposób wymyślić rozwiązanie problemu. Mogły to być zadania techniczne, teatralne, improwizacyjne, przeróżne. Polegały one właśnie na tym, żeby rozwiązać jakiś problem w krótkim czasie. Także przygotowuję się na taki turniej swoje wyzwanie główne. Polega on, ono na przygotowaniu przedstawienia, prezentacji. Te wyzwania można sobie wybierać, one mogą być różne, mogą być to wyzwania techniczne, polegające na przykład na zbudowaniu jakiejś struktury czy pojazdu, mogą być wyzwania teatralne, czy też improwizacyjne. No i My, my pojechaliśmy na te zawody po raz pierwszy. My wybraliśmy wtedy wyzwanie techniczne, budowaliśmy strukturę z drewna, która nie mogła przekroczyć swoją wagą dwudziestu dwóch gramów, miała utrzymać jak największy ciężar. Ta struktura ważyła dwadzieścia gramów, utrzymała ponad sto kilogramów wagi. Nie spodziewaliśmy się tego kompletnie i w ogóle nad tym się nie zastanawialiśmy, co to będzie, jeśli wygramy, no ale udało nam się wygrać. Dowiedzieliśmy się wtedy, że z racji tego, że wygraliśmy ten turniej polski, będziemy mogli pojechać na zawody do Stanów. No, no, był to dla nas wtedy trochę szok, kompletnie nie spodziewaliśmy się, że będziemy mieć w ogóle taką możliwość, jak to będzie zorganizowane, skąd weźmiemy na to fundusze. No oczywiście w końcu jakoś, jakoś udało nam się, udało nam się znaleźć dużo sponsorów, zebraliśmy trochę pieniędzy, także, także pozwoliło to nam na sfinansowanie tego wyjazdu. Wzięliśmy udział w tej olimpiadzie w Stanach, która, która jak się okazało jest w ogóle niesamowitym przeżyciem, nieporównywalnym z żadnymi podobnymi zawodami, z którymi się spotkałem wcześniej. Atmosfera, jaka tam panuje, jest niesamowita, naprawdę jest to, po, poza tym turniejem, który przebiega przez kilka dni, jest to jedna wielka zabawa. Wszyscy się świetnie bawią, ludzie z całego świata poznają się i, i mogą wspólnie, wspólnie robić coś fajnego, brać udział poza samym turniejem w różnego rodzaju koncertach, imprezach, tego typu wydarzeniach. Zwiedziliśmy też trochę miejsc. Generalnie fajnie się bawiliśmy przy okazji, robiąc coś konstruktywnego i, i rozwijając w jakiś sposób tę swoją kreatywność. Także w kolejnym roku druga drużyna wzięła udział. Oni wybrali zadanie improwizacyjne i również udało im się wygrać. Także pojechali, też przeżyli bardzo fajną przygodę. Później także w kolejnym roku już myśleliśmy, że jakby nasza zabawa się zakończy, że to będzie na tyle. No ale jak to zwykle bywa z kreatywnością, okazało się, że to nie koniec. Przed, niedługo przed polskim turniejem w kolejnym roku przyszło zaproszenie od organizatorów takiego samego turnieju w Chinach. Powiedzieli, że, że chętnie przyjmą jedną polską drużynę, żeby wzięła udział w tych ich zawodach u nich. No generalnie nie było chętnych poza nami <laughs> oczywiście, bo to dosyć szalony pomysł. Tak naprawdę na zorganizowanie tego całego wjazdu mieliśmy, mieliśmy jakieś dwa tygodnie. Musieliśmy zebrać wszystko, wszystkie rekwizyty potrzebne do naszego przedstawienia, no ale udało nam się pojechać. Wzięliśmy udział w turnieju chińskim, też bawiliśmy się świetnie, poznaliśmy mnóstwo nowych ludzi, zwiedziliśmy kawał świata i poznaliśmy nową kulturę, ale fajne jest to też, że dzięki temu, jak ten nasz wyjazd był zorganizowany, dzięki naszej wychowawczyni, która, która zadbała o to, żeby nie pojechać sobie tylko na mur chiński, nie zobaczyć jedynie terakotowej armii, porobić zdjęcia i, i, i wrócić. Mieliśmy okazję zobaczyć takie y, Chiny trochę nieturystyczne. Mieliśmy okazję spotkać się z Chińczykami, mieliśmy okazję zobaczyć, jak tam się żyje.
jak ten świat wygląda na, naprawdę, a, a nie tylko to, co jest jakby pokazywane na zewnątrz. Kreatywność otworzyła przed nami wiele nowych możliwości. Przeżyliśmy bardzo fajną przygodę. Jakie, jakie z tego wszystkiego można wysnuć wnioski, można by się zastanawiać. Poza tym, poza tym, że jest to kawał świetnej zabawy. Myślę, że najważniejsze jest to, że realizując coś, co na początku może się wydawać nieco nierealne, bardzo wręcz abstrakcyjne, oderwane od sytuacji, w której się znajdujemy na co dzień dotychczasowo, to taki projekt, jak każdy inny, każdą inną inicjatywę, pomysł warto realizować i starać się wyciągnąć z tego jak najwięcej i dać z siebie wszystko, robiąc to, co się robi, ponieważ nawet najbardziej nierealne pomysły, nawet najbardziej abstrakcyjne idee mogą doprowadzić nas do jakiegoś fajnego celu, do jakichś fajnych wniosków, pozwalają nam w jakiś sposób się rozwinąć i, i coś fajnego przeżyć.
Dziękujemy.